O, widzowie, wstaliśmy.
Piotrek, chodź na chwilę.
Elo.
W ogóle, patrz, co mamy w ekwipunku.
Ej, co tam się dzieje?
I ogólnie zombiaki zaatakowały świat.
O nie.
Wyjdźmy tędy oknem, żeby być bezpieczniejsi. I chodźmy tutaj
Ja mam jakiś pistolet.
Ja mam shotguna.
Wow.
Ja mam coś innego, ja mam shotguna.
Ja też mam shotguna jakiegoś. Wow, ej, ale ja ich zabijam. Dobra, tam jest jakiś.
Patrzcie, tutaj jest nasza rodzinka. Wychodzi.
Musimy zabijać zombiaków.
Czerwony. Czerwony, czerwony.
Ja tu ich pięknie tu biję.
Iść, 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 iść.
Pam, pam, leży. Leży, leży. Leży, dobra. Leży. Dobra, dobra. Dobra, leży. Leży. Dobra. Musimy przeładować. Dobra, leży. Pam, pam, leży. Pam, pam, leży. Pam, pam, leży. O, tutaj jakiś boss. Dobra.
Jesteś na dół?
Dobra, widzowie. Nie, nie, ja to ich zabijam, ja mam takiego aima.
Dobra, chodź, z dachówki zejdź.
Nie, ja tutaj na dachówce będę ich na razie zabijać. To jest mega, mega, mega dobra taktyka.
No to ty.
Patrz, jak ja ich zabijam tu.
Ej! Chodź, zejdź, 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 skocz. Zeskocz.
Czemu?
Skocz. Chodź, Pokazać.
Czekaj, już. Co?
Patrz, tu chyba nasza rodzina wybudowała jakąś zbrojownię.
O, wow.
Patrz, no i tu jakieś bronie. Musimy je odkrywać.
Okej. Ja mam prawie 6000.
Dobra, ja wziąłem jakiegoś chyba SMG-ka.
Ej, tu jest jakaś katana.
Katana za 9000?
Tak, ja ją zbieram, ja mam już prawie 6000.
Dobra, ja muszę uważać mega na te zombiaki, bo one chcą wejść do naszego domu.
Okej.
To jest Slenderman.
Dobra, dobra. O kurde, o kurde, o kurde, zginę.
No?
Nie, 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 nie zginąłem.
Tak.
Dobra.
I chodź, musimy coś tu.
Dobra. Dobra.
Ty, a ja mam gdzieś tu na dole minę jakąś. Ej, minę mam.
Okej.
Tylko teraz.
Dobra, ja im rzucę tam granat.
Mam pomysł, tutaj zrobimy taką. A, tutaj zrobimy taką marynarkę wojenną.
Okej. Wow.
Chyba że ja będę nazywał marynarką wojenną.
O, leci ten diabeł.
Zbuduję takie coś, że jak oni będą chcieli tutaj wejść, to nie będą mogli.
Ten czerwony. Dobra. 5. Nie, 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 no, no, nie, nie, nie. Dobra, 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 dobra. Dobra, leży.
No, nic nie tu. Dobra, biorę tego Waltera.
Nie, nie. Zginąłem.
Przez mini Slendermana?
Nie. W sensie, no tak.
Ej, Slenderman prawdziwy.
Bo na blisko z nimi byłem.
No, widziałem. Slenderman idzie do naszej bazy.
Ja idę na tą dachówkę tam.
Dobra, Piotrek, ty, bo tu jest jeszcze jakiś strych chyba.
Jaki strych?
No strych tu gdzieś mamy w domu. To rodzice mi nigdy nie mówili o tym strychu.
Aha. Okej. Dobra, leży.
Jakoś może się da na górę wejść.
Pom. Pam.
Są jakieś okna.
Tam idzie. O, leci ten boss.
Szukam tego strychu. Ej, są schody.
Dobra.
W tym pokoju, do którego nigdy nie mogliśmy wchodzić.
Dobra.
Jestem na strychu. Ja, Piotrek, jestem na strychu.
Okej. To ja idę do ciebie, to ja idę do ciebie.
Mogę przez te okna być w ogóle?
Gdzie ty jesteś? Gdzie to jest? To jest tu na górze?
No, na górze, no. Ej, to jest mystery box. Jakiś. Dobra, chodź. Bo nie zbieram.
O, tutaj jest.
Ja mam. Patrz, jest.
Gdzie jest ten mystery box?
Wejdź tu.
O!
Weź go, otwieramy.
Dobra.
Drifter. Chodźmy zobaczyć, co to jest.
Okej. Dobra.
To jest chyba coś... Dobra, Piotrek, my się nie boimy. Teraz jest apokalipsa, to my skaczemy.
Dobra.
O, za 1000.
Tutaj.
Kupuję.
Kupuję.
Mam.
Dobra. Zobaczę co jak.
To jest taki jak Akacz. 4-7.
O! O kurde. To jest najmocniejszy karabin. O ja! Jak to wali.
Jak to woli mocno. To jest mega fajne. Pa, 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 pa.
Pato.
Ja.
O ja!
Ja, jakie tam bomby są.
Dobra.
Chodźmy na górę.
Okej. O, Slenderman.
No. Widziałeś ten czarny taki cały?
Tak, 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 zabiłem go.
No widzowie też sprawdzałem, jak mam takie większe potwory, bo teraz...
O, tutaj jakaś horda leci.
Ej, pojany, co to jest za wieża z drzew?
O, ja nie mogę, leci ten najmocniejszy.
Skała?
Skała. I jeszcze ten czarny. Dobra, ja zmieniam na pompę. Ja na pompę zmieniam.
Ja biję tego czarnego z tej... Ale zabiłem.
Dobra, dobra. Mamy.
Dobra, Wojan, chodź na górę.
Albo nie. Chodź, bo ja.
Dobra, oni go. Czekaj, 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 o kurde, bo oni wejdą nam do bazy.
Szybko, do jadalni. Do salonu chodź. Albo tu na balkon chodź.
Czekaj, bo on nam wejdzie zaraz do bazy. Wejdą nam zaraz do bazy.
Ej, on do domu może wejść. Nie.
O nie, z tej strony nas atakują.
Dobra, spokojnie, mamy dużo min. Dużo min mamy.
Spoko. Dobra.
Tylko że tu mniejsi wchodzą, weź.
Zabiłem tego najmocniejszego.
Dobra, tylko że tu jest czerwony. Dobrze. Miny.
Nie? Dobra.
Bicie.
Aj,
Ale jeszcze.
Ej, jeszcze mam szansę.
Ja mam tam coś zrobić.
Ej, zabiliśmy go.
A, ty to jest jakiś jest. Dobra. Ej, no mam się. Slenderman.
Dobra. O kurde.
Slendermana bije.
Dobra, biję, biję, biję ich.
Dobra, wjeżdżam z niego.
Dobra.
A.
Jest, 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 jest.
Odradzam się i wjeżdżam z nich z baka. Wjeżdżam z nich z baka.
Dobra.
Padaj. Ziomek, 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 ziomek. A, kalma, kalma, kalma.
Opanowana.
Kalma, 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 kalma.
Opanowane.
Ja to wszystko opanowuję. Wcale nie ginę, wcale nie ginę. Kalma, kalma, kalma.
Dobra, opanowane mamy.
Wcale nie zginąłem przed chwilą.
Opanowane mamy.
Ja opanowałem to wszystko, nie? Ja tu hajs taki będę.
Ja też.
O, wow, wow, wow.
O nie.
Niebieski, niebieski. Dobra, zbieram z niego hajs.
Dobra, zabiję go.
Mam 1000, mam 1000, mam 1000. Kalma, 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 kalma.
Dobra.
Czerwony idzie, czarny, czarny idzie, czarny.
Ja go zabiję, ja go zabiję, spoko.
Ej, to ty bądź tu na dole, a ja wejdę na górę i będę z daleka ich walił.
Spoko, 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 spoko.
Będę tych większych atakował. Ty będziesz bliska.
Zabiję.
Ty będziesz na ten.
Zabiję tego czarnego.
Dobrze. Ja będę tych większych tu z góry atakował.
Dobra.
Bo on wiele łatwiej.
Ja mam prawie 9K. To zaraz będę mieć tą katanę. Dobra. Dobra.
1000 mi zadałem, dobrze.
Dobra.
Ten akacz jest mocny. O kurde, jak we mnie wjechali.
Nie, teraz żeby nam do domu nie weszli. Bo my mamy tu niezłą zarabiarkę.
No tak, to jest najważniejsze. Dobra, zbieram z nich hajs.
Jak to brzmi, niezła zarabiarka.
Ej, nie stać już na tą katanę? Nie. Ja się pomyliłem, ja myślałem, że ja mam 14 tysięcy.
Nie.
No, mam 1000. Ej, idzie niebieski.
Dobra.
Uuuu, ja shotguna.
Czekaj. Ja zaraz będę mieć na tą katanę.
Biorę shotguna.
Jeszcze tego zabiję. Muszę jeszcze kogoś zabić.
O kurde, czerwony, czarny, czarny.
Mam na katanę, mam na katanę, mam na katanę.
Kup, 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 kup.
Idę.
Ginę. Akurat!
Dobra, ja idę kupić katanę.
Ale akurat respekt jest.
Dobra, jesteśmy.
Dobra, idę kupić katanę.
Ja mam teraz 1000 i tak. Biorę tego driftera.
I kupuję. Katana.
Na dole jak schodzę, to na nic nie stać, biorę miny na pewno i...
Mam!
Masz katanę?
O ja.
Weź spróbuj nią walnąć.
Zaraz, jak będą lecieć.
Dobra.
To będzie mega dużo zadawało.
Dobrze, i bata też mam. Dobra, lecimy.
To najlepsze, że ja to mam, bo to jest takie jak ten bat. To jest coś takiego jak bat.
Tylko że lepsze.
To jest taki najlepszy bat, tak jakby.
Piotrek, możesz kupić minę i ustawić? A nie, bo cię nie będzie stać.
Ja teraz już nie stać, ja mam 3 dolarsy. Ja wszystko na tą katanę dałem. Dobra. Dobra. Muszę przetestować tą katanę. Chodźcie, ej, oni się boją. Dobra, leci tam, widzę, widzę.
Leci? Faktycznie.
Daj go zabić, daj go zabić. Chcę przetestować.
Czekaj, tego zabiję ja. Albo dobra, dobij.
Uuu!
Na hita?
O kurde, jakie to jest mocne.
Dobra.
To jest mega mocne. Tak.
Spadaj z naszej bazy, ziomek.
To tak zadaje 160.
Ziomek.
To tak, Szymon to zadaje tak 160.
Kalmuj. Dobra, jest. Wow! 160 na jednego hita? Dobra, patrz, ja tutaj tych słabych dobijam, patrz.
Tak. Na hita ich mam.
Ja tutaj tych słabych biję.
Na hita ich mam.
Widzisz? Ale ja z tego bata też ich mam na hita. Może tego Slendermana małego nie już. Ale tych tak to słabych to mam ich na hita, spokojnie.
Ale ja to biję tak, że ja mogę kilku naraz zabić.
No tak. Ja taką broń masz.
To jest najlepsze.
Dobra, widzowie. Tak. Tutaj w ogóle oglądam ten nasz domek, jak to wygląda. Ej, tu są jakieś w ogóle wejście, coś jest. Idę zobaczyć. A, i ogólnie ja mam... Ty masz tu gdzieś przycisk, żeby przeładować? Jak klikniesz pistolet?
Nie. No mam.
A, bo ja mam... Ja właśnie nie wiedziałem, czy ty masz, bo ja mam przycisk. A tu się idzie? Nie. Ej, bo tu jest ta kopalnia.
Da. Da się iść.
To jest kopalnia. Nie możemy się schować, ale oni nas będą widzieć.
I tutaj jest jakieś tajne przejście.
Widzę jednego. To wiem. Ty, bo musimy chronić bazy.
I mam tu jakieś tajne przejście.
Ziomek, musimy bazy chronić. Bo tu potwory jakieś będą mocne. Podróżnik. Drifter to jest podróżnik.
No.
Spadaj.
Zginąłem, bo mnie horda bije. Ja muszę tego nietoperza wziąć.
Dobra, lecę z tej katany na nich. Jak tam? O kurde! Ej, ja taką całą hordę zabiłem z tej katany tylko.
Chodźcie.
Dobra.
Chodźcie tu. Wy bambiki jedne. Bamusiary jedne walone.
Jeden bambik.
Bamusiarki. Małe bamusiarki, małe bamusiarki, małe bamusiarki.
Lecisz? Dobra.
Zabiłem, zbieram hajs.
Leżysz? Leżysz?
Mam 900. W sensie 100, 900. 1900 w sensie.
Dobra, leżysz.
Dobra, łatwo, łatwo z nimi.
Leżysz.
Mega łatwo.
Leżysz.
Dawaj hajs. Mam 2000.
Dobra. Z pompy na hita.
Potrzebuję 2700 ogólnie, żeby kupić wieżyczkę.
Dobra. To jest mapa.
Nie bij naszych przyjaciół. Uuu. Tam idzie.
Ej, Mystery Box jest z jakimś...
Czekaj, z granatem.
Musimy iść po Mystery Boxy.
Gdzie są?
Tam jest mapa. Ale one są w lesie.
No.
O, Slenderman. Ej, spróbuję Slendermana z katany zabić.
Chyba dasz radę.
Nie, on na hita mnie ma.
I mnie też. On tak se wchodzi na mnie.
No tak, no właśnie.
Ja tego Slendermana. Zabiłem Slendermana.
Dobra. Dobra.
Ja potrzebuję tego hajsu.
Kurde, z dwóch stron mnie atakują. Dobra, katana w dłoń. Aha.
Potrzebuję tego hajsu. Dajcie mi ten hajs zdobyć. Wow, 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 ziomek. Ziomek już mnie gonią? O kurde, goni mnie.
Jak leci jakaś horda, to bierz po prostu granat w dłoń.
Tak, tak i byk. Ajdź.
Po tego. I pam. Dobra, zabiłem jednego z granata.
A ty co kupiłeś znowu?
Nie mam granat. W sensie? Nic.
To czemu masz tak mało hajsu? Ja mam 800 tysięcy, w sensie... Nie wiem,
No bo ja musiałem przetestować tą katanę, a zaraz dopiero się będziemy bawić. Musiałem tak powolutku tą katanę przetestować. Teraz to się będziemy bawić. Pam. Pam. Leż. I z katany.
Essa.
Leży. Slenderman.
Goni mnie.
Goni mnie.
Ale co jest najdziwniejszym potworem, jaki tu jest?
Myślę, że Slenderman.
Nie, według mnie ta skała.
Skała jest najdziwniejsza.
A najmocniejszy to jest ten czarny diabeł.
Tak.
Ja go raz zabiłem, nawet dwa.
Ja go zero razy zabiłem. Tylko zbierałem z niego hajs. Dobra, ja idę na wieżę, idę na wieżę. Z ziemi. Ej, właśnie, co to jest za wieża z ziemi w ogóle?
Dobra, wiesz, ja myślę, że ja idę eksplorować świat i zdobywać te nowe bronie.
Na las?
Ja lecę na las.
Tylko że tam jak im dalej pójdziesz, tym zombiaki więcej zadają HP. Dajcie mi spokój. Potrzebuję. Ej, jeszcze trochę i będę mieć tam wieżyczkę. Wiesz? O, kamienny, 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 kamienny mam, kamienny mam, kamienny mam. I Slenderman. Granat! Aj, on tu nic nie da.
Ja lecę w las.
Ja też spróbuję, ale chyba nie dam rady. Gdzie ty jesteś? Kurde, ja mam takiego HP. Tak muszę unikać tych zombiaków.
Ja byłem 40 metrów od domu.
I cię zabili?
Tak. Dobra, ja mam teraz full HP.
Kurde. Ja byłem 2 metry od domu.
Ja mam teraz full HP i teraz lecimy. Bo teraz mam full HP i będzie łatwiej. Dobra, lecimy. Dobra.
Patrz, jak ich dobijamy.
O, tam widzę jakieś ognisko. O kurde. A masz. Jakieś ognisko tu jest.
Campfire?
Tak.
Uuuu. To jest mocne.
Ej, ja tam lecę.
Nie ma mystery boxa.
Ej, i teraz oni wszyscy tu wrócili do mnie. Nie mogę.
Zombiaki?
Tak. Dobra, leżycie. Dobra.
Ale w tym campfire'ze mystery boxa nie ma. Ej, teraz to są takie dziurki. To są takie dziurki.
Oj, oni mnie tu biją.
Aj, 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 kamienny! Kamienny mnie zaatakował.
Ajajaj.
Z tyłu.
Chcecie chociaż dostać do tego... O, ty. Nie no, ale do domku to nie wejdziesz.
O, dostał miną moją, dostał miną.
Nie no, super.
Monstery prowadziły się do domu, aj. Ej, dobra, mogę kupić wieżyczkę. Stać mnie na wieżyczkę. Stać mnie na wieżyczkę.
Dopiero? A patrz, ja na tą katanę już prawie mam.
Jeszcze tylko 10.
Jak? Ale wieżyczka kosztuje 2000. Jezu, ja zbierałem dwutkowo 700. A to 2000 kosztuje. Mi się pomyliło z mieczem. Tak, muszę kupić wieżyczkę, no bo wyrzutnie, to jest wyrzutnie, nie
Dobra. Ej, nie gonią mnie. A no tak, bo się respią dopiero za ten.
Piotrek,
I ognisko i nic nie ma.
wieżyczkę trzeba ustawić.
Lecę coraz dalej.
Gdzie ją mogę ustawić?
Lecę coraz dalej.
Tutaj jakby ją ustawić. Jedną.
Widzę jakiś dom. Ej, to jest ten dom z tego. Ten, no, bezsenności.
To było
Się uspokój. Jest. Napastnik. Właśnie odblokowałeś napastnik jakiś. To było 100, 105 metrów od tego. Ale zdążyłem to odblokować. Jakiś napastnik.
A to jakaś skrzynka?
Tu jest napastnik jakiś.
A, bo jest dom, faktycznie. Dom.
Jakiś pistolet.
Pistolet. Masz pistolet. Masz pistolet.
O, ja nie mogę! Jak on wali. Patrz to.
Nie idźcie na mnie, zostawcie mnie. Ja jestem tu spokojny, ja was nie biję. Wcale was nie walnąłem przed chwilą. Bo mnie wkurzacie. Jesteście wy małe zdrady.
Dobra, widzowie, i nara!